Siema, dziś w dzisiejszym odcinku będzie odcinek trochę inny niż zazwyczaj, bo mianowicie będziemy ratować moje mchy, niestety, bo coś dziwnego się stało. No spójrzcie sami na te mchy, o, spójrzcie na te tutaj rogi, to dookoła na tą ramkę. Patrzcie, w jakim one są stanie. Patrzcie, tutaj jest dobry mech, a tutaj jest zły. No zobaczcie, jaka jest różnica duża. No i zobaczcie też na tym, o, i tutaj w tej misce, o, w tej właśnie prostokątnej, tu jest najgorzej i tu tego się boję najbardziej. Czekajcie, tylko bratkowi jeszcze poobrywam, bo tutaj troszkę go chyba też znowu przesuszyłem. Tak, mchy, bo ogólnie zapytacie, dlaczego takie mchy są, takie w takim stanie. Coś zrobił w ogóle dziwnego. Co zwojarzyłem? No dobra, już na to pytanie to wam powiem, wam nie odpowiem. Znaczy ja wiem, jestem specjalistą rzeczywiście od roślin. Bardzo się znam na takich roślinach typu właśnie mech, koniczyna albo jakieś takie rośliny dzikie, o tak to nazwiemy. No i chodzi mi tylko o to, że no nie wiem w sensie co się stało, czy one miały za sucho, czy one miały za mokro. Raczej wydaje mi się, że odpowiedź jest za mokro, ale wydaje mi się, że raczej nie będzie takie oczywiste, bo znowu przecież wcześniej by się to zadziało, gdyby miały za dużo wody, więc raczej nie mam na to odpowiedzi, powiem wam, w sensie nie odpowiem wam, bo nie wiem dosłownie. Czekajcie, jeszcze popryskam tutaj tym roślinom. No ale dobra, co dzisiaj będziemy ogólnie robić? Zrobimy tak, ja wezmę noża może z dołu, spróbujemy tak powycinać te, spróbujemy to oddzielić tak, ten dobry mech od złego, tego zepsutego. Potem zrobimy tak, wytniemy ten mech, oddzielimy go właśnie. Przyniosę też może później pineskę, bo ona też może się nam przydać. I zrobimy tak, wezmę z dołu noża, oddzielimy mech zły od dobrego i zrobimy tak, że wyrzucimy stary, niedobry mech, a ten dobry zostawimy. Później zrobimy jeszcze tak. Pójdziemy do lasu razem z wami. Pójdziemy do lasu, weźmiemy trochę mchu, bo tam przy drzewach właśnie rośnie mech. I myślę, że ten mech byłby dobry. To jest tam niedaleko, tutaj właśnie. To jest niedaleko, to pójdziemy razem z wami. No i właśnie, no i tak. Sprawa wygląda tak, że ja za chwilę pójdę, no za chwilę pójdę po narzędzia potrzebne do oddzielania i plan wygląda tak, bo pewnie sobie myślicie, że my teraz będziemy je podlewać, te mchy, bo jeszcze dzisiaj ich nie podlewałem. No i ogólnie tak, teraz się akurat mylicie, bo Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, nie będzie wcale podlewanie, nie będziemy ich teraz podlewać, bo chodzi o to, że jeśli podlejemy mchy teraz, to automatycznie jakby, wiecie, bo jak chyba robiłem poprzednie czyszczenie akwarium, to właśnie wtedy, no wiecie, używałem ręczników, żeby wytrzeć podłogę, no to mówię wam, potem takie były mokre ręczniki, że ale się z nich lało z tej wody. Mówię wam, tak się lała woda z tych ręczników, że coś. No i no właśnie jak podlejemy mchy, to będą takie same dosłownie. No i będzie nam ciężko oddzielić te mchy. Ale już nawet jak będą suche, to i tak nam będzie ciężko oddzielić, bo ogólnie mech jest ciężko wycinać. No i będzie nam ciężko to oddzielić. Czekajcie, bo tu pająk chodzi po tym, żeby nie wlezie do pokoju. Czekajcie, żeby mi pająk nie wlazł do pokoju. Dobra. Nieważne, nieważne. No bo ogólnie mam arachnofobię i trochę się boję pająków. No dobra. Ale dobra, przejdźmy może do sprawy jednak. No i teraz tak, sprawa wygląda tak, bo pewnie myślicie sobie, że my teraz pierwsze co zrobimy, podlejemy mchy, bo one nie były podlewane. I nie, tak wcale nie zrobimy. Bo gdy podlejemy mchy teraz, a nie później, to po prostu jakby będziemy mieli całe mokre mchy i będzie nam ciężko oddzielić. Nawet jak już są suche, to i tak jest ciężko oddzielić. Więc no to będzie wyglądało tak, że no najpierw pójdziemy do lasu, więc no to będzie wyglądało tak, że najpierw pójdziemy do lasu, później przyniesiemy trochę mchu, no i właśnie będziemy to sadzić tam na dole. Wyjdziemy na dwór, pójdziemy do lasu, przyniesiemy trochę mchu, no i tam na dole może, zrobimy to właśnie, a raczej zrobimy na dole. Więc tak, taka sprawa właśnie będzie. Tak ma właśnie wyglądać sprawa. Także właśnie tak, nie podlewamy na razie mchu, bo będzie nam potem ciężko ten mech oddzielić po prostu od tego złego. Więc sprawa wygląda tak, więc najpierw pierwsze co zrobimy właśnie będziemy za chwilę oddzielać mech. Więc no, sprawa właśnie wygląda tak. Pójdziemy do lasu, przyniesiemy mech. Teraz za chwilę oddzielimy ten mech i to będzie właśnie tak wyglądało, że my to zrobimy w ten sposób właśnie. Więc taki jest mój plan przynajmniej. Czekajcie.
No taki właśnie jest mój plan. I tak będziemy się trzymać mojego planu, bo to jest chyba dobry plan jednak. Więc teraz, więc dobra, za chwilkę przyniesiemy potrzebne rzeczy. Ja może przyniosę jeszcze linijkę, żeby tutaj nie dotykać tego obrzydlistwa. No i może w sumie zróbmy to tutaj. A czemu nie? Przecież jest lato i obiecałem wam, że będziemy jak najczęściej wychodzić na balkon, no to jesteśmy. Dobra, ja tylko jeszcze przyniosę stojak, żeby było łatwiej nagrywać. Musimy sobie ułatwiać, a nie utrudniać. Dobra, na stojak będzie łatwiej. Ja wam to położę i zaraz czekajcie, przyniosę linijkę, pineskę i wszystko, co będzie potrzebne. Odsuniemy kwiatki. No dobra, może zaczniemy na chwilę. Najpierw może od tego zaczniemy. Albo w sumie to jest obojętne. Czekajcie, ja przyniosę te rzeczy. Okej. No to teraz ja jeszcze przyniosłem taką pinę, taką jakby wykałaczkę metalową do mięsa. Ja taką akurat miałem w pokoju, więc użyjemy jej. Tutaj nie będziemy potrzebowali do tego mechu, nie będziemy potrzebowali noża, bo tutaj ten kawałek jest akurat doczepiany. Więc to akurat wyjmiemy o bez problemu. O, zobaczcie, jaki czarny, fuj. O, tutaj macie ten zepsuty mech. I czekajcie, jakiś pojemnik może przyniosę, żeby to wyrzucić. Okej, może właśnie do czegoś takiego. Czekajcie, odsuniemy sobie tutaj te mchy. Czekajcie, to damy na... Czekajcie, to damy na obok, bo to nas na razie nie interesuje. Nożyka użyjemy do tamtych mchów, bo na razie nam do tego mchu nam akurat nie potrzeba nożyka, bo tutaj akurat w tym mchu się zepsuły te mchy, te kawałki, co były akurat doczepiane, więc wyrzucamy te doczepiane kawałki. O, zobaczcie. O, patrzcie, jaki czarny, fuj. Nie wiem, może to od ziemi, ale raczej nie, bo gdyby to była ziemia, to ja bym tu widział. Jeszcze usuniemy to, bo tu jakaś kupa właśnie leży, patrzcie, to jest właśnie to taka dziwna kupa. Może to od tego właśnie, że to takie jest, ale to raczej takiego koloru jest ziemia. O, zobaczcie, tutaj jest cały ten mech czarny pod spodem, ja tu widzę. Czekajcie, bo tu może jakiś grzyb był po prostu. I obawiam się, czy nie będziemy musieli wyjąć całego mchu. Więc może zróbmy tak. Spróbuję tak. Czekajcie, wywalimy jeszcze to. Cały ten mech jest czarny i nie zastanawiam się, czy jakiegoś grzyba nie ma. Bo bardzo możliwe, że był grzyb i po prostu od tego się takie zrobiło. Więc wiecie co, bo to jest jednak sprawa trochę gorsza. Więc patrzcie, tutaj już są dobre kawałki, więc tutaj jest kawałek też boczny, co był doczepiany, ale on akurat czarny nie jest, więc on jest akurat dobry, więc odkładamy na bok, bo on jest dobry.
I tutaj teraz no ja spróbuję jakoś podwadzać to tak, nie wiem, przynajmniej lekko, bo ja widzę, że sprawa jest trochę gorsza. I no, zobaczcie. Ten mech jest jakiś dziwny, wam powiem. Czekajcie, jeszcze odczepimy to wszystko. No musimy to jakoś jednak zrobić, bo popatrzcie. O, mech zeszedł od razu. Jakiś czarny się zrobił, patrzcie. O, tutaj widać to dobrze. Oje, fu, ale śmierdzi, fu, oje. O, jakiś, wiecie co? Tutaj się jednak jakiś grzybson się jakiś zrobił, bo ja widzę, że to jest sprawa trochę gorsza i śmierdzi jakimiś ściekami okropnymi, więc wydaje mi się, że musimy tak. Czekajcie, zdejmijmy, oho. Wiecie co, zróbmy to tak, bo to jakimś, nie wiem, że już tak powiem, gnojem śmierdzi czy czym, bo fuj, naprawdę. Okropny zapach, więc chyba zrobimy jednak tak. Patrzcie, ten mech odkładamy na bok. Jak znajdę dużo mchu w lesie, bo jeszcze nie wiem, powiem wam, jak tam ostatnio byłem, to mchu ubyło trochę w lesie jednak. Jest mchu trochę mniej. No to wiecie co, no nie wiem, czy nam starczy. Jak nam nie starczy, to spróbujemy poratować tego. A jak nie, jak nam starczy, to wywalamy ten. Bo ten jednak, no, sprawa trochę gorsza. Patrzcie, jak to nieładnie wygląda i śmierdzi. No serio, śmierdzi jakimś mułem czy czym. Wiecie, jak są czasem ścieki, albo ktoś ma szambo, to tak jest właśnie, jak ten jest, trzeba wywozić szambo, to tak śmierdzi strasznie tym wtedy. No i to takie ścieki właśnie są. Takim mułem śmierdzi. Takim mułem, co jest zawsze w tym, właśnie w ściekach. Jak żeśmy ostatnio robili tego ze zlewu w kotłowni, bo nam wybiło, to też tak śmierdziało właśnie ziemia. Glina znaczy śmierdziała wtedy. Więc dobra, czekajcie, ja to odłożę. I z tym nie wiem, jaka jest sprawa, powiem wam. Naprawdę nie wiem, bo jak znajdziemy jakąś... Jak będzie dużo mchu, to bierzemy i ten wywalamy. Tu będzie, podejrzewam, to samo. No i tu musimy użyć noża, bo tutaj patrzcie. Tutaj jest akurat, tu nie jest doczepiane. Czekajcie, spróbujemy to jakoś wyciąć. Wywalamy na pewno o ten kawałek właśnie tutaj. O tak. Tak go wytniemy jakoś. No i zobaczcie, wychodzi. I tu będzie chyba to samo niestety, więc obawiam się, czy nie będziemy musieli nowych mchów w ogóle posadzić. Bo no nie wiem, czy nie to samo się stało, co było wcześniej. Czekajcie, wycinamy mech. Wycinamy mech. Troszeczkę, o. Zobaczcie. Wywalamy. Jeszcze te resztki wezmę tylko. No dobra. Mamy już dziurkę i patrzę, czy tu nie jest to samo, co tam. Tu też był jakiś doczepiany chyba coś. No właśnie nie wiem, czy to nie będzie to samo chyba. Patrzcie.
Nabierzemy. No, przepraszam, mchu, ale muszę troszeczkę niestety. No dobra, wystarczy chyba. No niestety nie wiem, czy nie jest, że źle jest. Chyba jednak jest źle. Jest gorzej niż myślałem. To już znowu chyba będzie śmierdział takim, czekajcie, sam sprawdzę w sumie. Nie, nie czuję tego zapachu co wcześniej, ale też coś taki niezbyt zapach, więc chyba tutaj nie robimy tego dalej, więc przejdźmy do kolejnego mchu. O, już tu się boję. Tu będzie, podejrzewam, też to samo. Wyciągamy. To było akurat doczepiane. No i tu tak, miałem rację, tu jest to samo. Chyba go przesuszyłem albo przelałem za bardzo jednak. No, nie wiem wam właśnie. Podejrzewam, że miał za dużo wody, ale nie wiem. Wiecie co, no sprawa jest zła, więc teraz idziemy tak. Ja mam plan, bo jednak jest gorzej niż myślałem. Czekajcie. <coughs> Śmierdzi dalej takim samym jak w tamten. No, nie pachnie, powiem wam, za ładnie. Serio. No, wiecie co? Ciężko się rzeczywiście wycina ten mech. No więc nie wiem, czy nie będziemy musieli jednak chyba pójść po nowy mech. No bo z tym, no, sprawa jest zła jednak. Gorsza niż myślałem. Więc chyba zrobimy, wiecie co? Chyba taka kwarantanna mchów trochę. Że powiem tak. Kwarantanna mchów, czyli tak. Wywalamy te brzydkie kawałki. I patrzcie, idziemy do lasu razem z pojemnikami i jak znajdziemy dużo, to sadzimy od razu tam, bo ja już teraz się dowiedziałem, ja już się domyśliłem, co zrobić i mam już teraz plan. Pierwszy plan jest taki, jak znajdziemy dużo mchu, to albo wymieniamy cały, bo jest czarny, bo jest gorzej niż myślałem, albo wymieniamy tylko te złe kawałki, co były czarne. Ale raczej wymienimy cały, bo już się boję, że mi po prostu jakby wiecie, no, dacie nowy mech, rozumiem, dajecie nowy mech, no to już nie mamy tego zepsutego, ale jednak reszta mchu cała jest czarna, więc jakby może zarazić nowy mech tym właśnie co tutaj, oj. Czy tu grzyba jakiegoś nie ma? No śmierdzi, ojeju, fuj. Wywalimy to. I nie wiem, co z tą ziemią, powiem wam. Tutaj jest też dobry kawałek, więc zostawimy. Ale obawiam się, że to będzie jakiś grzyb, powiem wam. Grzybson. Że tak powiem, grzybson. Patrzcie, musimy zrobić... O, widzicie te czarne? To jest na 100% jednak grzyb, wiecie?
Czy tu, wiecie co? Może ktoś z domowników będzie wiedział, czy to grzyb, czy co to za ustrojstwo, bo ja nie wiem, powiem wam. Może ktoś z domowników będzie wiedział, co to za ustrojstwo, bo wam powiem, że ja nie mam pojęcia, co to jest, ale może ktoś z domowników będzie wiedział, co to za ustrojstwo. Ale ja raczej podejrzewam, że to grzyb, bo ja to, jak oglądałem jakieś filmy o slajmach, były slajmy, to też widziałem, że właśnie czarne miejsce to właśnie grzyb, więc obawiam się, że to będzie też to samo. Też mamy takie czarne właśnie te. Albo może dawałem po prostu brudną wodę, no nie wiem w sumie. Oj, to jest chyba najgorzej. Też śmierdzi, ale nie aż tak. Dobra, odkładamy tam. No i no wiecie, no sprawa jaka w sumie. Więc teraz już wam to pokazuję, jak to wszystko wygląda, bo jest w tragicznym stanie, już wam mówię. Właśnie, tu jest zepsuty mech. Tutaj jest ta nasza ziemia. I ona już jest chyba z grzybem. Jeśli ktoś wie, czy to jest grzyb, czy co to jest, to niech mi mówi oczywiście. Niech pisze, czy to grzyb, czy co to jest. Bo ja nie mam pojęcia w sumie. Mchy miałem przez 2 miesiące około, ale myślę, że mech tyle nie żyje, więc... Czekajcie, nie będzie tego widać. O, może jak ktoś by wiedział, czy tam grzyb jest, czy nie ma, to niech mi powie. Czekajcie, no jeszcze raz wejdę. Dobra, no to tutaj może jak ktoś będzie wiedział, czy to jest jakiś grzyb, czy nie ma, to niech mi oczywiście powie. Czekajcie, ja zaraz, czekajcie chwilę, pójdę na chwilę na dół, może ktoś będzie wiedział, czy to grzyb, czy nie. Bo ja nie mam pojęcia, a chcę wiedzieć w końcu, czy grzyb, czy nie ma grzybu. A, i mieliśmy w ogóle mszyc szukać, bo wam wczoraj mówiłem. Oczywiście tego filmu jeszcze wam chyba nie wrzuciłem, ale no bo no mamy właśnie to robić. Dobra, nie przedłużając, ja tutaj ogarnę trochę, więc teraz sprzątamy ten syf. Więc teraz sprzątamy ten syf. A, jeszcze wam nie powiedziałem jednej rzeczy, więc właśnie, tak jak mówię, te mchy, co są no nie wiem, grzyb jest chyba na nich, czy co, uschły, albo coś się z nimi stało dziwnego. I teraz już wam mówię. No to teraz tak, no chyba idziemy do lasu, jak będzie dużo mchu, to bierzemy na całą miskę i wywalamy wtedy ten. A jak nie będzie mchu, będzie bardzo mało, to robimy tak, że coś ratujemy tego, nie wiem, może tam mu poprawimy coś, no nie wiem, ale boję się, że to grzyb jednak. Więc no dobra, to ja teraz ogarnę to wszystko, pójdę zapytać kogoś, czy ktoś wie, czy to grzyb, czy co. Bo nie wiem, co to za ustrojstwo się dostało do mchów. Więc dobra, no to także okej, no to teraz tak, no to może jednak zacznijmy od prostego. Dobra, no także sprzątamy ten syf.
I już jest ok, myślę. Teraz tylko tak. No, myślę, że chyba jest ok. Niestety bateria jak zwykle musiała paść, no bo no, spokojnie nie da się nagrać niczegokolwiek. Dopiero wrócił z dobrymi przyciskami telefon, a teraz okazało się, że bateria to jest po prostu jakiś skandal chyba. Przecież no, nie da się nic zrobić. No 5 godzin nie da się popracować nawet na tym, bo i tak bateria już nawet w 3 godziny padnie. Normalnie, nawet nie da się nic zrobić, no. No wszystko zniszczyła mnie ta bateria chyba. Że jak 5% baterii to nie zdążymy nawet pójść do lasu. Ech. Więc dobra, no robimy jakiś plan B może. Może mi telefon nie zgaśnie. Zobaczymy w sumie. Czekajcie, bierzemy. No i myślę, że ja chyba dam do ładowania na chwilę i zrobię tam cięcie na chwilę i myślę, że jak już będzie bateria ok, to dobra, to wtedy no to wtedy właśnie kończymy. Także, no czy no, ja teraz zrobię cięcie i za jakiś czas się widzimy. A zaraz, zaraz, przecież przypomniałem sobie, że mam mój patent. No jak mogłem zapomnieć o tym? Przecież mam mój patent. Taka wtyczka, bateryjki i to wystarczy. Patrzcie, wystarczy, że wam pokażę i udowodnię wam, że nie wybuchnie mi telefon, bo już to kiedyś próbowałem. Przecież no, czekanie, nie mów, nie w moim stylu, ja to muszę szybko zrobić. Uwaga. W drugą stronę chyba. Czekajcie, bateryjka. O, zaświeciła się już, więc działa. No i wystarczy po prostu podpiąć, o, wtyczeczkę do kabelka. O, no i gotowe. No i dobra, no to ja teraz idę chyba z wami, jak znalazłem mój patent, no to okej. To przecież, no korzystać z tego. Jak jeszcze póki mam mój patent. Wiecie, ile ja tu mam baterii? Jeszcze 4%. Dobra, to nam wystarczy na przejście akurat na dół. Dobra, więc tak, ja biorę baterię na zapas dwie. Bierzemy oczywiście miski. Niestety pytałem i nie wiem, nikt nie wie, co to jest w sumie. Więc nie wiem, czy to grzyb, czy co, ale i tak idziemy, więc okej. To ja teraz idę w sumie.